Siemanko, siemanko, witamy, nowy dzionek, zaczynamy. Czwartek dzisiaj, trzeci chyba listopada, dziewiąta czterdzieści. Jedziemy. U mnie piece już się grzeją, chlebki czekają, żeby je pięknie upiec. E co, a ja biorę się za masełko, trzeba rozpuszczać masełko, żeby chałeczki były można robić. I zaczynamy, jedziemy z tym dzionkiem. Zobaczymy, co się potoczy. Dzień doberek, witamy. Dobra, chlebki, bagietki upieczone już na stole. Ja się biorę za kończenie mojego ciasta, bo tak jak mówiłem, będę robił symfonię jabłkową. Muszę pójść po jabłka, bo brakuje mi jakiś tam stu gram, stu pięćdziesięciu, więc kupię ze dwa jabłka, żeby było gitara. Jestem właśnie po spróbowaniu kawki. Kawka wypas. Elegancka, no. Jestem dumny z Lucy. Już robi naprawdę, parzy dobrą kawkę. Się już trochę nauczyła przez ostatnie parę miesięcy. Także super. Cieszę się z tego. No dobra, ja to muszę, widzicie, stoły posprzątać, bo są całe w mące. Ciasto na chałkę jeszcze musi troszkę mi powyrastać, także nie mam co tutaj siedzieć, czekać. Dzisiaj trochę wolniej, bo nie musiałem nic dekorować. Wszystko spokojnie. Dzisiaj tak wcześnie trochę zamykamy, bo na koncert jedziemy. Trochę kultury zaznać. No nic, idę po jabłka i biorę się. A, budyń sobie najpierw ugotuję, bo to budyń trzeba. To niech stygnie już i w międzyczasie pójdę po prostu po jabłka. O. No i też będzie spoko. Dobra. Dzionek pomału leci, ucieka. Godzina za godziną, jest godzina pierwsza. Ja właśnie skończyłem swoje ciasto jabłkowa symfonia, tak. I co? I zrobiłem sobie coś do jedzenia. No naprawdę coś jestem jakiś osłabiony. Nie wiem, może ta kawa była zbyt mocna dla mnie, wypompowała mnie. Ale muszę coś zjeść, jest pierwsza, jeszcze nic nie jadłem rano tam o ósmej rano jak wstałem, śniadanie, także dlatego też taką sobie zapiekankę zrobiłem. To jest ser cheddar, ten bardziej żółty, zwykłym, ze zwykłym żółtym serem. A na dzień to po prostu usmażyłem sobie cukinię z pieczarkami i cebulą. No, takie na dzień, taka ale zapiekanka. No, tak sobie zrobiłem. Dobra, to będzie mój taki a la lunch. Idę poszukam, może mam w lodówce gdzieś ketchup albo majonez. Muszę coś zjeść, nabrać siły. Ciast nie ma co na razie piec żadnych. Mamy, jeszcze nikt nie przyszedł po ciasto, a już mamy jedno całe gotowe na jutro.
Zobaczymy, <laughs> czy ktoś kupi, czy nie. Dobra. I tak wygląda finałowa wersja mojej zapiekanki z majonezem i dwie krople bardzo ostrego sosu. Nie ma co przesadzać. Więc smacznego życzę. Jest godzina druga. Dzisiaj była jedna osoba u nas, jak na razie do tej pory. Zobaczymy, co się dzisiaj potoczy dalej. Ale mamy za to piękne kwiatki, żeby iść na koncert w prezencie. O, mamy piękne kwiatki. Można iść na koncert, musimy je wręczyć dla mamy Lucy. No, what you doing?
Hmm? I'm sitting next to flower.
O, Lucy siedzi i robi film.
Confidential.
Mm, ściśle tajne. <laughs> Nic się nie dzieje. Także ja już zaczynam proces robienia chlebka, bo musimy dzisiaj wcześniej skończyć. Koncert się zaczyna o siódmej, ile dobrze pamiętam, czyli o szóstej musimy już być w domu na, na sto procent, żeby się wykąpać, przebrać i tam musimy być gdzieś w pół do siódmej, bo nasz kwitek musimy wymienić na prawdziwy bilet i znaleźć te miejsce, także ten. Także dzisiaj ze sklepu nie ma co nagrywać i tak się dzisiaj jeszcze tak czuję jakoś słabo, nie wiem, o co chodzi. Także pokażę więcej może tego koncertu, jak to tam wygląda, jak ten teatr, jak oni tam będą grać, szarpać na tych instrumentach, śpiewać, czy co oni tam będą robić, nie mam pojęcia w ogóle. Dobra, no co, no nic. Godzina trzecia i jak na razie nikogo wciąż nie było. Był tylko, <laughs> był tylko jeden klient dzisiaj i jest godzina trzecia i nie widać, nie słychać nikogo. Ale koleżanka nam przyniosła ciasto do spróbowania. Upiekła jakieś nowe tutaj obok nas, co prowadzi. Ona prowadzi bardziej takie miejsce torty na zamówienie, na urodziny, uroczystości. Bardziej to chodzi o dekorację niż o smak. Jej ciasta mi w ogóle nie smakują, bo nie mają za bardzo smaku wyważonego, po prostu są robione z kremem tam na słodko, ale jeśli chodzi o dekorację, to naprawdę robi przepięknie dekoracje, dekoruje różne postacie, maluje tam na tym, no naprawdę ładnie to wychodzi. Ale tutaj jakieś zrobiła takie ciasto. Ta wiśnia taka słaba jest, no. Świeża to świeża, dużo ładnie wygląda, coś takiego. Także spróbujmy, co to ciekawego jest. O, po, po naduszeniu cała góra odpadła, słabo się trzyma.
No co mogę powiedzieć? Biszkopt kakaowy dobry, bo nie jest taki suchy. Przekłada, przekładane bitą śmietaną. No, żaden krem jakiś. Ani budyniowy, ani serowy. Po prostu bita śmietana. No i takie tu ciasta właśnie w Korei mają. Biszkopt to z bitą śmietaną i czasami jakąś truskawkę czy winogrono tam wrzucą. No ale on im to smakuje, a ty robisz dobre, eleganckie. No nic. Myślałem, że się zjem, bo wyglądał apetycznie, a nie chce mi się bitej śmietany z biszkoptem jeść. No dobra. <laughs> Poróbmy coś. No cóż, dzisiaj zawitało do nas ogólnie cztery osoby. Czyli było co robić, było, działo się, drzwi się nie zamykały. My już się powoli szykujemy, jest godzina za dwadzieścia piąta. Właśnie przyjechała do nas kolacja, zjemy to, zamykamy i jedziemy. No tak wygląda nasza kolacja, koreańska pizza. Jak widzimy, koreańska pizza zawiera ser w cieście. Tutaj jest taki, widzicie, zawinięty w środku ser. I boczek pepperoni, do tego sos cząstkowy, jakieś ogóreczki. I oczywiście nie może zabraknąć bardzo pikantnego sosu do tego. Także zajadamy i zamykamy i jedziemy i coś się będzie działo. Niech zagra muzyka, to także ożywi dzisiaj dzisiejszy bardzo cichy <laughs> dzień, naprawdę. No ale co? Dobra, godzina piąta dwadzieścia? Tak, godzina piąta dwadzieścia, więc sklepik zamykamy, kotary już zaciągnięte, wszystko poskładane. Zwijamy się do domu, trzeba brać prysznic, przebrać się, przygotować i być na koncert śmigamy. Widzimy się już tam na miejscu, zobaczymy, gdzie to będzie, nie wiem, pierwszy raz tam będę, także zobaczymy, co tam będzie się przedstawiać. Dobra, jesteśmy, nie wiem, jak to nazwać. What kind of place it is?
Some concert hall, art center.
Art Center. <laughs> Centrum Kultury. W jakimś centrum kultury jesteśmy. Człowiek był w domu, odpoczął, wziął prysznic, przygotował się. Lecimy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Takie coś. Kurde, będzie trzeba w masce jakoś przetrwać, no, no jeszcze jeśli chodzi o restrykcje, trzeba w pomieszczeniach zamkniętych mieć maski. I tutaj na pewno w takim teatrze będą pilnować. No, ludzie czekają już. O! Szukamy naszego miejsca. Mm.
Want to change ticket? Give it to me.
No.
이십육, 이십칠. 앞좌석. 아, 네네. 감사합니다.
Nie?
아, 그래요? 들고 못 들어가요?
Okej.
아니, 공연장은 어디든지 마찬가지예요. 아, 네네네.
Dobra, musieliśmy wymienić naszą wyjściówkę na bilet. Dostaliśmy numerek i musieliśmy zostawić kwiaty tam u nich. I dopiero po koncercie będzie można odebrać kwiaty i wręczyć osobie, której się chce. No i mamy chwilę czasu do, na poczekanie, zanim się zacznie. How you feel?
Hmm? I didn't realize I'm getting so much weight. I I start to feel so uncomfy.
Ah. Yeah.
Doesn't look so good. <laughs>
<laughs> Shirts become too small.
Uh, not exactly too small. Doesn't doesn't fit like how it's supposed to be.
Mm, yes, to start training, mówię.
Uh, I will beat it.
In Barcelona.
Oh yes, in Barcelona I can do this.
<laughs> Ok. <laughs> Dobra, zobaczymy.
안녕하세요.
이런 식으로 저희 공연장 내에서는 카메라 촬영 및 식음료 섭취는 어려우세요. 감사합니다.
네.
Mm.
즐거운 관람 되십시오.
Dobra, jestem w środku. Mogę pokazać, jak to mniej więcej wygląda przed. Jak to wygląda? Taka sala koncertowa. Tutaj powychodzą artyści i będą nam dawać rozrywkę. Zobaczymy, czy uda mi się coś nagrać, czy nie. Dobra, jesteśmy po koncercie. Było naprawdę fajnie. Trochę człowiek się... O, staram się pokazać, jak wygląda za plecami. Trochę człowiek się odprężył, zaznał trochę kultu-, kultury koreańskiej. Bardzo fajnie było, to trwało półtorej godziny koncert. I były i dzieci, i młodzież, i, i tańce były, i byli ci o, e, operzyści, tak? Tenorzy. Tak, no, tenorzy byli. I były i chórki, i w ogóle. No było, było ciekawie. Było naprawdę fajnie. Lucy na początku mówiła, że jak coś, to żeby wyjść <laughs> przynajmniej w połowie, żeby nie siedzieć, ale jej też się, się spodobało. Troszkę to się rozkręciło potem. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, dobrze wyjść. Coś innego. Coś tam postaram się wrzucić, co mi się udało nagrać, jeśli się nagrało i dźwięk wszedł i da się to jakoś posłuchać i zobaczyć, to wrzucę jakieś tam parę scen i tyle. Dobra. Jestem pod wrażeniem, było naprawdę fajnie. Co mogę więcej powiedzieć? Do juterka. Elo.
있었지. 도망가 말하지 아무도 날 사랑하지 않아. 난 더 이상 쓰러지지 않아. 빛나는 우리를 위한 자리가 있으니.
자기가 상처를 받아도 파도로 각오해버릴 거야. 엉들고 다쳐도 용감하게 맞서지. This is me. 내가 가고 있어. 그런 소리에 맞서갈 거야. 남들의 시선은 이제 두렵지 않아. This is me.
잔인한 말로 상처를 받아도 거친 파도로 다 보내버릴 거야. 너무 들고 다쳐도 용감하게 맞서지. This is me.